Yo, w tym filmie przedstawię format oceniania walk freestyle'owych, który jest używany w największej hiszpańskojęzycznej lidze freestyle'owej i który uważam, że odnalazłby się bardzo dobrze na tak dużej bitwie jak Bitwa o Południe. Przedstawię ten format stricte stosowany przez jurorów właśnie w tej lidze. Yy, Dlaczego uważam, że polski freestyle potrzebuje tego formatu? Przede wszystkim dlatego, że jeżeli ludzie mogą ustawiać pieniądze na takich walkach, to walki potrzebują mieć jasne i klarowne werdykty, które są uargumentowane odpowiednio. Również dlatego, że mam wrażenie, że jurorzy często pamiętają tylko o ostatnim wrażeniu, zamiast o całej walce, gdzie przy punktacji każdych wersów nie da się zapomnieć, co było wcześniej. Również myślę, że dlatego, że daje to ludziom możliwość sędziowania walk, tworzy to content zarówno na bitwie i po bitwie, co jest uatrakcyjnieniem całej bitwy freestyle'owej i daje możliwość ludziom lepszej zabawy. Format wygląda następująco. Eliminacja. Ocena każdego zawodnika od zera do dziesięciu, tak jak klasycznie punktowane. Sam format ocenia walk na bitwie. Punktujemy każde cztery wersy zawodnika w skali od zera do czterech, gdzie jedynka jest wartością bazową. No tak, jest tu wszystko rozpisane w tym pliku. Punktujemy również na, w każdym wejściu flow, technikę i charyzmę w skali od zera do dwóch, gdzie zero jest wartością bazową. Czyli wszystko ponad zera jest premią, czyli pół, jeden, to już jest premia zawodnika, że wykazał się umiejętnością na przykład we flow lub w technice. W tym pliku wszystko rozpisane jest. To jest oczywiście format hiszpański. Po prostu przełożyłem go na polski język, który myślę, że pasowałby. Najwyższą oceną jest cztery wersów zawodnika, gdzie to jest perfekcja. Po prostu wersy, w których nic nie brakowało, które były idealne, jakiś killer lub coś historycznego. Sam werdykt. Żeby powstał werdykt, to trzeba sumować wszystkie rundy. Każdy sędzia daje swój unikalny werdykt. Nie, nie sumuje się punktów wszystkich trzech sędziów. Ym, Przewaga punktów, która jest potrzebna na zwycięstwo zawodnika, zależy od ilości czwórek, czterowersów rzuconych zawodnika jednego. Jeśli mniej już dwanaście lub mniej, to wtedy wystarczy pół punkta przewagi. trzynaście do dwudziestu czterech wers, czterowersów wystarczy półtora punkta przewagi i dwa punkty przewagi, jeśli dwadzieścia pięć lub więcej. Jury głosuje tak klasycznie na bitwach freestyle'owych, czyli demokratycznie. Dwa głosy na jednego zawodnika, jeśli jest trzech jurorów przeważają, dwa głosy na dogrywkę też przeważają i tak dalej, i tak dalej. Cały plik zostawiam w komentarzu podpięty. Teraz przedstawię przykładowe punktowanie walki według tego formatu. Na przykładzie walki Recha versus Milu. Bitwa o południe osiem by Jig Energy.
Pojawi łaskawie, to zawalkuja.
Co tam na tych obrazkach? Mordo, z twoją panną mogę nakręcić U F O porno. Dobrze to wiesz, kiedy wchodzę rozkmin. Moje flow to jest kurwa obiekt latający, a on się złamie na bicie i będzie chyba mu trudno. Złamał się na bicie, nic dziwnego, że dał gówno. Mordo, robię tu chuj w to, mogę cię tu poczęstować kulką, ale jak słyszę, jak nawija nowa scena, wkurwiają mnie kutasy, bo nawet na szkolnej nie pokażesz klasy. I napierdalam, ja zgarniam propsy, zginiesz tu kurwo jak major Suchodolski. Dokładnie tak, jesteś stary, ten freestyle to są czary. Ty rzucisz suchary, dobra? Wiesz, że kiedy wchodzę, rzucę ripostę. To jesteś ty, to jesteś ona, ale nie jesteś ojcem. Mordo, sprawdzaj stary, bo twoja panna nie dochodzi jak Ferrari! Yo! Ziomalu, a moje Ferrari jest w garażu, robię skrr, no. Napierdalam, wchodzę tu z siłą, robię skrr. W twoją dupę wchodzi cały Migos. Ziomeczku, rzucam punchline'ami. Migos, czyli ja z dwoma braciakami.
Przejście.
Wow, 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 wow.
Rocho! Wow, wow, wow!
Milu
Yy, czyli w tym wejściu po kolei punktowaliśmy każde cztery wersy. Półtora jest to, jeden to jest wartość bazowa, więc półtora to już jest premia dla zawodnika, że nawinął coś, jakiś punchline, coś w porządku, za co chcemy mu przyznać premię. Jeden, później dalej to jest wartość bazowa, czyli po prostu czwórka, w której nic ciekawego, co chcemy premiować zawodnika nie było. Półtora, dwa, to jest mocniejsza premia, coś jeszcze lepszego. Później półtora tak samo, premia zawodnika i jeden, po prostu wartość bazowa, nic co by nam się spodobało. Później dalej mamy technika, flow, charyzma. Za technikę nie premiujemy, za flow pół punkta premii i zero za charyzmę nie premiujemy, nie była jakaś nie wiadomo jaka. Lecimy z wejściem Rechy.
wrócił na bitwy i napierdala sobie dobre sztosy. Jaki kraj, taki A$AP Rocky. Yo! Opcja jest prosta, jesteś obiektem latającym jak Filip, wykurwia cię z okna. Yo! Jadę Braga, jak sobie wpadam na bit, kurwa, to jest olimpiada. Siema, kurwa Milu, ty weź dorośnij. Tak wyglądasz, jak jesteś na siłowni. Yo! Dobra, mogę cię tu rozpierdolić, twoja dupa na mym chuju to kręci się tak jak chomik. Tak się składa, wchodzę sobie na bit i to jest olimpiada. Ej, to cię rozjebie, to najlepszy polski dziennikarz, ty jesteś najgorszym raperem.
Taka jest prawda, jak wchodzę sobie na bit, no to zawsze rzucam punchline. Ty masz dobry freestyle, bo na kawałkach to jęczysz jak pizda.
Okej, zajebiście.
Czekajcie! Prrra! Zmieniamy
Też tutaj jest taka sytuacja, akurat w tym wejściu, że Recha miał jedną czwórkę mniej, więc też ten format wymaga tego, żeby każdy zawodnik miał tyle samo wersów na wejście. Więc tutaj, żeby nie było jakiejś dużej różnicy, to dajemy po prostu wartość bazową. Nie, pre nie premiowaliśmy Rechy w tym wejściu za żadną czwórkę. Po prostu rzucił bazowe wersy, nic, żadnych specjalnych punchline'ów nie było. Technika, flow, charyzma też nie premiujemy. Lecimy z kolejnymi wejściami.
beat. My zmieniamy swoje nastawienie i żyjemy!
Lecimy.
To jest bitwa! Daj mi taki beat, żeby mi kurwa aż serce podskoczyło.
Chłopaku, dla mnie nie jesteś kurwa wart funta tłaków. Twoja panna jest kurwa na widowni łaku. Jak ma ci zrobić dziecko, jak ci nie robi hałasu? Tak po prostu, jak ci włożę fiuta w kręgosłup, to dojdziesz do wniosków, że to będzie zawsze rozkmina jak siła. Napierdalam jak Dina, nigdy nie dojdziesz do poziomu Mila. Okej, to jest kurwa rozkmina. Dzwoń poziomka, może malina. Dobrze wiesz, kiedy wchodzę, jesteś zwykłym fiutem i cię rozjebie tutaj lin jak Future, mam wyjebane.
Pięć,
Kurwa, jesteś głupi, wpadłeś w długi, rucham twoją dupę, robię puffin on Zuris. Okej, dokładnie, ty dostajesz to na japę. Jesteś już w pułapce, ja jestem najlepszy w trapie, jebać szmatę.
przejście. Yeah!
Yo.
W tym wejściu tak samo, po kolei punktowaliśmy wszystkie cztery wersy, premiowaliśmy pierwsze cztery wersy, drugie, trzecie, ostatniej czwórki nie premiowaliśmy, premiujemy pół za technikę i jeden za flow. Charyzmy, zachowania na scenie, to jest tak pomiędzy, no charyzma po prostu. Nie premiujemy, nie było jakoś super. Po prostu wartość bazowa, lecimy dalej.
Yo, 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 ej, na trapie jesteś najlepszy, jesteś M C.
Yo! Sio!
Szkoda, że bitewkę pomyliłeś z koncertem. Ej, mam normalną dziewczynę, ziomek, i jej kurwa nie biorę na bitwy freestyle'owe.
Jej!
Yo, ja pierdolę, zajebiście jesteś kurwa trapstarem, a ja tu mam swoją dziwkę, jak sobie tu wpadam, no to zawsze lepiej płynę, męciu. Fajna kurteczka, szkoda, że z lumpeksu. Ej, dobra, tak się napierdala dalej.
Pięć.
Co to kurwa wzdychasz rękami pedale? Ej, dobra, wchodzę.
Ziombel, dawaj ombre.
On dupeczki nie bierze na bitwę. Wiecie dlaczego? Bo ja ją zawsze robię na bitwie. To zajebiste. Kurwa ziomuś ziomska. W przeciwieństwie do tego jej bitwy dojdę do końca. Ona się zachowuje jak to jest finał, to jest opcja, bo musi udawać orgazm. Serio, kiedy ja cię napierdalam, za udawanie orgazmów przy tobie dostanie Oscara. Ja napierdalam, daję kurwa beat sztos. Tu jesteś pizdą, jesteś na liście jak Chris Rock. Mordo, jestem tu najlepszą opcją, a tobie będzie łysko dziwko jak Dwayne The Rock Johnson. Napierdalam, kurwa, sprawdzaj.
Yo, yo, ej. Yo,
W tym wejściu, jak widać, pojawiła się pierwsza połówka. Jest to pewnego rodzaju ukaranie zawodnika, jeśli wywalił się z bitu, jakoś zająkał się, bardzo nie zrymował do końca. Tak jak było w tej czwórce. Tam biła, <laughs> widać było lekkie problemy w rzuceniu tych czterech wersów. Dalej mamy jeden bez premii i kolejne cztery wersy premiujemy dwójką. Lecimy z kolejnym wejściem, tym razem Recha.
yo, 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 yo. Wow, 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 ej. Ruchanie Milu, patrząc po twojej aparycji, to ruchasz kurwa tylko lesbijki. Ej, dobra, opcja jest tu pista, jedyny orgazm widziałeś w łóżku Filipka. Ej, dobra, wpadam, jadę sobie Braga. Jak ci się nie podoba, to stąd wypierdalaj. Ej, dobra, wchodzę, jadę sobie stary, jak pada recha na bit, kurwa płynie z punchline'ami.
Pięć.
Ej, dobra, wpadam, pierdolony ciulu. Fajną masz kurwa czapeczkę Liverpoolu.
Tak, w tym wejściu tak samo. Pierwsze cztery wersy, jeden wartość bazowa, premiujemy kolejną czwórkę. No to wi-, wiadomo, to wedle uznania, znaczy wedle uznania, no punktujemy punchline po prostu, jeśli jakiś punchline siadł, to dajemy za niego premię, jeśli nie, no to nie. Później wartość bazowa, pół premii za charyzmę w tym wejściu. Klikamy wynik końcowy. Wynik końcowy to dwadzieścia dwa do czternastu i pół. Milu o siedem i pół punkta. Różnica potrzebna na zwycięstwo w tej walce to półtora punkta, więc Milu dla mnie, jeśli ja byłbym sędzią w takim formacie, zostaje zwycięzcą. A was zapraszam, który? dwudziestego grudnia, godzina osiemnasta na moim kanale na Twitchu, gdzie będziemy oceniać każdą walkę z bitwy o południe według tego formatu, więc jeśli was to zaciekawiło, to wbijajcie, sprawdzajcie moje wszystkie social media. Trzymajcie się, po! Git.